Państwo, kolejna zmiana pola gry na rynkach finansowych, ponieważ Powell mówi, że nie ma zamiaru zwolnić prezesa Powella. No i jakie są tego konsekwencje? Oczywiście gigantyczny napływ optymizmu na rynki finansowe i o tym sobie będziemy dzisiaj mówić, ponieważ ma to duże, bardzo duże cenotwórcze znaczenie. Ale na samym początku informuję, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Przypominam, nie ma tutaj żadnych opinii, tylko i wyłącznie, tylko są opinie, nie ma żadnych rekomendacji. W tle jest nasza ankieta, możemy oddawać głosy na bardzo proste pytanie, czy dzisiaj na indeksie WIG20 będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy bez zmian. I tak budujemy nasz wskaźnik nastrojów, dlatego też zachęcam do tego, żeby obserwować, jak zmieniają się, fluktuują nastroje i sentyment naszej społeczności. Już prawie 30 głosów. Im więcej, tym oczywiście lepiej, tym bardziej statystycznie miarodajna jest nasza ankieta. Moim zdaniem ma to duże znaczenie i jeszcze raz przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Mam nadzieję, że to jest bardzo, bardzo czytelne. A więc, drodzy Państwo, Powell wkracza do gry i zmienia perspektywę, ponieważ po wczorajszych wynikach Tesli, które były wyraźnie słabsze, indeksy, a czy inwestorzy nastawiali się, że może być sesja spadkowa, ale prezes Powell, który był tematem ostatnich dni i okolic okołoświątecznych dla rynków finansowych, doprowadził do spadków indeksów giełdowych i wyprzedaży w ogóle aktywów związanych z ryzykiem. No znowu wraca na tapetę, ale tym razem po stronie pozytywnej. Trump mówi, że nie chce, nie jest jego celem zwolnić prezesa Powella. No i oczywiście, drodzy Państwo, mamy reakcję indeksów giełdowych w górę, więc kończymy cały dzisiejszy, więc kończymy sesję azjatycką pozytywnie. Indeks giełdowy w Japonii rośnie prawie 2% na chwilę obecną. Giełda w Hongkongu rośnie ponad 2%. Mamy oczywiście oddech ulgi na rynku złota, więc złoto spada 3344, czyli jesteśmy mniej więcej 100 dolarów niżej niż podczas popołudniowego wczorajszego naszego spotkania. To jest sygnał, że prawdopodobnie działa ta wieloletnia, 30-40-letnia górna krawędź kanału wzrostowego, który widzimy na wykresach i naprawdę możemy być świadkami wkrótce bardzo dynamicznej fali korekcji na złocie, jeżeli oczywiście żadne nowe informacje negatywne się nie pojawią, to myślę, że tego typu informacje mogą być pretekstem do tego, żeby mocniej spuścić cenę złota. W ostatnim czasie złoto było kupowane przez inwestorów z Azji.
No a dzisiaj raczej jest złoto sprzedawane. Było sprzedawane złoto podczas sesji amerykańskiej, więc jeżeli się Amerykanie obudzą tak mniej więcej po godzinie 13, to naprawdę może być dzisiaj spory ruch w dół na rynku złota. Mamy oczywiście próbę umocnienia amerykańskiej waluty, ale w momencie, kiedy rozmawiamy, jesteśmy cały czas w rejonie 1,14 po nieco negatywnej, nieco poniżej poziomu 1,14, więc tak naprawdę na eurodolarze niewiele się dzieje, ale wczorajsze cofnięcie to był efekt prawdopodobnie dyskontowania tego, że tego typu informacja się pojawi. Mamy oczywiście dalsze wzrosty na Bitcoinie. Bitcoin już jest w okolicach 93,5 tysiąca dolarów. Ten Bitcoin fantastycznie się zachowuje i prawdopodobnie po tym, jak zamknęliśmy wczoraj sesję na tej kryptowalucie, no ma ochotę zwiedzić opory w rejonie 98-100 tysięcy dolarów, jeżeli klimat inwestycyjny oczywiście się utrzyma, a kontrakty terminowe w Stanach Zjednoczonych sygnalizują 1,5% do góry. Indeksy, kontrakty terminowe na DAX-a ponad 2% do góry, więc ja bym się spodziewał też luki tak z 2% na indeksie WIG20, czyli rejon 2700 jak 50 może być testowany na otwarciu na warszawskim parkiecie. Jeżeli popyt na ryzyko będzie cały czas atakować, a to moim zdaniem będzie oznaczało, że na niektórych subindeksach na warszawskim parkiecie będą w ogóle nowe maksima wszechczasów albo nowe maksima hossy. Jeżeli ten popyt będzie się utrzymywał, a wygląda na to, że polski złoty raczej ma ochotę się umocnić niż osłabiać, no to myślę, że powinniśmy być świadkami bardzo dobrej sesji także na polskich aktywach. Więc wygląda to optymistycznie, bardzo ciekawie, pozytywnie dla popytu na ryzyko. Ja przypomnę, że podczas dzisiejszego dnia mamy dane makroekonomiczne, wstępne kwietniowe odczyty wskaźników PMI, tak dla krajów strefy euro, jak i dla Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, przypomnę, są wstępne kwietniowe dane, więc zobaczymy, jak bardzo mamy wpływ wydarzeń na początku kwietnia na te dane makroekonomiczne. Myślę, że rynek widzi i spodziewa się, że dane będą wprost fatalne. No ale czy tak rzeczywiście będzie, to się przekonamy. I tak, jakie mamy prognozy? Prognozy wskaźnika dla Niemiec. To tak, manufacturing 47,6, 48,3 poprzednio, usługi 50,2, poprzednio 50,9, composite 50,5, poprzednio 51,3. Dla strefy euro analogicznie prognozy 47,4, spadek z 48,6, serwis 50,5, poprzednio 51 i composite 50,2, poprzednio 50,9.
Dla Wielkiej Brytanii myślę, że można to pominąć, a dla Stanów Zjednoczonych mamy 49 na manufacturing, poprzednio 50,2, serwis 52,6, poprzednio 54,4 i composite 52, poprzednio 53,5. Więc rynek nastawia się na słabe dane makroekonomiczne i prawdopodobnie takie dostanie, bo klimat oczywiście w pierwszych dwóch tygodniach kwietnia był fatalny, więc ja bym się spodziewał, że dane naprawdę będą bardzo, bardzo słabe. Dla polskiej giełdy mamy też ciekawe dane, czyli przede wszystkim sprzedaż detaliczną. I tak, w ujęciu nominalnym plus 1,7, poprzednio plus 0,6 w marcu, ale w ujęciu realnym, na co rynek w szczególności patrzy, to jest plus 0,6, poprzednio minus 0,5%. Ta sprzedaż detaliczna w ostatnim czasie zachowuje się bardzo zmiennie. Raz są dane dobre, później są fatalne, później znowu są dobre i znowu fatalne. No i zobaczymy, dane są za marzec, jak bardzo dane wpłynęły na, znaczy gospodarka będzie odzwierciedlała fatalne dane makroekonomiczne z innych części świata, czy w ogóle jest jakiś wpływ, czy też nie. No i zobaczymy, czy ta sprzedaż detaliczna będzie pretekstem do dalszego kupowania, czy też sprzedawania. Te dane będziemy oczywiście zestawiać z wczorajszymi, też twardymi danymi makro i będziemy wysuwać wnioski, jaka jest dynamika wzrostu, jaka była dynamika wzrostu PKB w pierwszym kwartale w naszym kraju, bo komplet twardych danych makroekonomicznych będzie uzasadniać, żeby już takie wnioski sygnalizować. Dane wczoraj o produkcji przemysłowej były trochę słabsze niż chciał konsensus rynkowy, więc jeżeli te dzisiejsze o sprzedaży też będą słabsze, to prawdopodobnie lekka rewizja w dół danych o PKB powinna mieć miejsce. Więc wygląda to optymistycznie, pozytywnie. Będziemy śledzić, oczywiście będziemy to komentować. Zrobimy sobie specjalnego live'a dzisiaj, tak troszeczkę wcześniej, na samym początku sesji amerykańskiej, ale po przebudzeniu Amerykanów, a nie przed sesją giełdową, więc w okolicach godziny 14 zrobimy sobie live'a, może troszeczkę nawet jeszcze wcześniej, zobaczymy. Zachęcam do tego, żebyście wracali na kanał. Jeszcze na koniec rentowności amerykańskich obligacji 4,34 na amerykańskich dziesiątkach. No i teraz oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych. To tak, mamy 8% szansy, że w lipcu będzie obniżka stóp procentowych. Mamy 62% szansy, że w czerwcu będzie obniżka, czyli mamy 15,5 punkta bazowego obniżki w rynku. Rynek daje pewność, że w lipcu będzie obniżka stóp procentowych, do końca roku 83 punkty bazowe obniżek, do dna cyklu widzę 123 punkty bazowe obniżek stóp procentowych, czyli cały czas rynek zakłada obniżki stóp do końca roku 3, czyli w każdym kwartale jedna. No i później, jak już nowym prezesem będzie ktoś inny niż Powell, tak mniej więcej za rok, to nawet jeszcze jakby przyspieszenie obniżek stóp procentowych, rynek pieniężny na to teraz wskazuje. No, czyli moim zdaniem nic tutaj się nie zmieniło, poza tym, że tak bliższa część krzywej się troszeczkę wypłaszcza i już nie czerwiec, a lipiec jest wskazywany jako moment następnej obniżki stóp procentowych. No i zobaczymy, będziemy to po prostu oczywiście intensywnie śledzić. Także tak to, drodzy Państwo, wygląda. Przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. W tle jest nasza ankieta. Czego się spodziewacie na indeksie WIG20 podczas dzisiejszej sesji? Wzrostów, spadków czy sesji bez zmian? Już prawie 100 głosów. Zachęcam do tego, żeby oddawać głosy, tworzyć nasz wskaźnik nastrojów. No i drodzy Państwo, przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Witam, Adam. Bitcoin prawie 94. Indeks Fear and Greed na Bitcoinie skoczył z 47 na 72 i lecimy. No Panie Adamie, nie ma co się oszukiwać. Wczoraj doszło nie tylko do przełamania psychologicznego poziomu 90 tysięcy dolarów, ale też powstała formacja podwójne dno, której zasięg to są właśnie okolice 98-100 tysięcy dolarów. Jeżeli klimat inwestycyjny będzie się cały czas ocieplał, nie powstaną żadne nowe pesymistyczne informacje do dyskontowania, no to ten rejon może być bardzo szybko zwiedzony, a jeżeli będzie się klimat inwestycyjny dalej ocieplał, to jak najbardziej tendencja wzrostowa powinna być kontynuowana i być może znowu zobaczymy 100 tysięcy dolarów i tendencja wzrostowa przekształci się w falę wzrostową. Jeszcze chciałbym Wam o czymś ciekawym powiedzieć, ponieważ no, znalazłem interesującą statystykę i za chwilę ją Wam przedstawię, dotyczącą perspektyw co do przyszłości tego, co się może wydarzyć w Stanach Zjednoczonych. Już zaraz postaram się to znaleźć. Chodzi oczywiście o analizę, jaka jest, czy są sesje, podczas których bardzo dużo spółek rośnie względem tych spółek, które spadają. No i ta statystyka, już zaraz zobaczymy, ona bardzo mocno faworyzuje scenariusze te optymistyczne, pozytywne. No i myślę, że powinniśmy, no jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy ją realizować.
Ponieważ w sytuacji, kiedy są dni, podczas których jest gigantyczna przewaga kupujących i wolumen akcji rosnących jest duży, no to w takiej sytuacji prawdopodobieństwa, że w perspektywie miesiąca, 3, 6 i 12 będzie kontynuacja wzrostów, przekracza 80%, a szansa na to, że za rok będziemy wyżej, ta szansa zbliża się do 100% z medianą wzrostu w okolicach 20%, więc oto teraz jest cała batalia, po prostu jeżeli się żadne nowe pesymistyczne informacje nie pojawią, no to być może będziemy za rok na nowych maksimach wszechczasów, ale oczywiście po drodze może być bardzo, bardzo wyboiście, więc wygląda to optymistycznie. To drodzy Państwo, kolejne pytania. Witam Panie Piotrze, złoto w dół, Bitcoin na księżyc, pan Scout Falcon, dobra, ok. Trump nie zwolni Powella, Trump go potrzebuje, żeby zwalić na niego wszystkie swoje niepowodzenia. Panie Omarze, coś może oczywiście w tym być, ale przypominam, z każdym kolejnym upływającym miesiącem będzie coraz trudniej odwołać prezesa Powella, bo będzie się zbliżał jego okres końca kadencji, no a później inwestorzy zaczną dyskontować kolejnego prezesa, który prawdopodobnie będzie wielkim gołębiem. Tak rynek pieniężny już teraz interpretuje wydarzenia. Dobra, teraz uwaga, indeksy przed ważnymi oporami krótkoterminowymi, a eurodolar przed ważnym wsparciem, do którego nie dotarło. No, panie Piotrze, oczywiście tak, cała strefa 1,12, 1,13 to jest ważne wsparcie na głównej parze świata. Dobra. WIG20 ładnie wygląda, 3000 pewne, ale bardzo słabo płaci dla mnie. Dobra, okej. Dobra, dzięki Piotrze. Pan Tom, jaka może być korelacja między spadającym złotem a notowaniami euro-dolara? Panie Tom, za chwilę zobaczymy, co mi pokazuje moja tabela korelacji, więc już zaraz zobaczę tą macierz. Już. Korelacja między złotem a eurodolarem, korelacja wynosi plus 0,64 i jest na plusie ta korelacja, więc teoretycznie, jeżeli eurodolar pójdzie w dół, złoto też powinno spadać. Jeżeli eurodolar pójdzie dalej do góry, złoto też powinno iść do góry. Dobra.
Jakie info w nocy się pojawiło, że Nasdaq pojawił się z luką w górę? No, panie Wonderlando, przypominam, Trump zmienił swój news flow i teraz sygnalizuje, że nie zamierza zwolnić prezesa Powella. Stąd też oczywiście wielka euforia na rynkach finansowych, indeksy giełdowe idą w górę, Bitcoin poszedł gigantycznie do góry, mamy presję na rzecz aktywów związanych z ryzykiem, no i po prostu się cieszymy. Dobra. Czy już możemy zapomnieć o recesji? No nie, panie Marku, oczywiście nie możemy, ponieważ jeżeli będą upływały kolejne tygodnie i miesiące z takimi poziomami ceł, to zaczną one prędzej czy później, ale raczej prędzej wpływać na gospodarkę. No a wtedy będzie to czynnik niezwykle pesymistyczny, dlatego też możemy być świadkami jakiegoś rajdu ulgi, a później w maju inwestorzy sobie przypomną o powiedzeniu sell in May and go away. Stąd też ja bym jeszcze nie przekreślał oczywiście scenariuszy pesymistycznych, no ale jak widzimy, to politycy teraz sterują rynkami. Wystarczy jeden pozytywny tweet Trumpa, jakaś wypowiedź, od razu mamy euforię na giełdzie, a wystarczy jakiś negatywny komentarz i od razu mamy zwałkę kilka procent w dół, więc naprawdę od polityków to zależy. Dobra. Wczoraj jeden dealer złota wysłał powiadomienie o tym, że dalej daje promocję na całe swoje złoto, prawie na samym szczycie, przynajmniej tak to wygląda. No panie Piotrze, dzięki za sugestię. Widać też, że jest po prostu wielkie zainteresowanie złotem, no i że inwestorzy się z tego cieszą. KGHM w ciekawym miejscu. Dzięki Kondzio. Jak wiecie, ja nie analizuję poszczególnych spółek, chyba że coś się spektakularnego tam dzieje. Dzięki, obserwujemy, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Celem Trumpa jest zlikwidowanie Fedu w ogóle. Pan X-Men tutaj nam pisze. Dzięki za opinię. Czy są jakieś negatywne informacje co do dalszych wzrostów euro-dolara? Negatywne informacje, no to właśnie X-tem to, o czym teraz mówimy, czyli że prezes Powell prawdopodobnie pozostanie do końca kadencji, a Donald Trump nie zrobi niczego, co mogłoby doprowadzić do zwolnienia prezesa Powella. No i stąd też takie reakcje rynkowe i myślę, że część inwestorów wczoraj znowu wiedziało, że do tego dojdzie, stąd też fala zakupów indeksów giełdowych. Mieliśmy presję na bitcoina, mieliśmy presję na surowce, poza oczywiście złotem, no i też eurodolar spadł z poziomów nad 1,15 do poziomów poniżej 1,14, więc prawdopodobnie znowu ktoś wcześniej wiedział, że tego typu informacja będzie miała miejsce, stąd też takie zachowanie rynku. Dobra.
Czy ktoś z polityków miał kiedyś tak duży wpływ na to, co się dzieje na Wall Street, panie tak CPK? Ja myślę, że oczywiście wykorzystywanie informacji poufnych było częste. Proszę pamiętać o tym, jaki fantastyczny track record miała Nancy Pelosi, czyli chyba speakerka demokratów w jednej z izb parlamentu w Stanach Zjednoczonych. Jakie gigantyczne miała stopy zwrotu. No jak myślicie, czy ona była takim dobrym inwestorem, czy po prostu korzystała ze swojej wiedzy do inwestycji? No myślę, że wcześniej robiono to w białych rękawiczkach, a teraz wykorzystywanie informacji poufnych idzie na masową skalę, no ale oczywiście my nic z tym nie możemy zrobić, możemy tylko reagować, a nie prognozować, możemy się temu tylko przyglądać. Natomiast z mojego doświadczenia no, wynika, że wykorzystywanie informacji poufnych jest teraz na gigantyczną skalę w Stanach Zjednoczonych. Dobra. Dobra. Dzięki Sebastian za docenienie pracy. Tak, oczywiście przypominam, że robimy live o 7, ponieważ ten nowy format bardzo Wam się spodobał i prosiliście o to, żeby robić. Będą w tle, być może nawet jeszcze dzisiaj specjalny będzie kolejny materiał z wykresami, bo do wykresów też trzeba wracać, te najciekawsze, które znalazłem, chciałbym Wam przedstawić. Także pojawi się materiał z wykresami, będziemy robić o 7 live, więc zapraszam każdego o poranku, żeby sobie porozmawiać o rynkach finansowych. Czy wojna handlowa już się zakończyła? Moim zdaniem nie, panie Marku, moim zdaniem nie. Czy teraz Standard & Poor's ma większy potencjał do wzrostu niż WIG20? Nie, ja bym powiedział, że cały czas mamy tutaj większy potencjał w Europie, a w Europie zwłaszcza na rynkach wschodzących, bo ten eurodolar idzie raczej do góry i do czasu, kiedy jesteśmy zwłaszcza nad poziomem 1,13, no to scenariusze optymistyczne cały czas moim zdaniem faworyzują europejskie parkiety, w tym w Europie warszawski parkiet, więc ja się spodziewam nowych maksimów wszechczasów na giełdzie w Polsce, ruchu w kierunku 3000 punktów na indeksie WIG20, no i tych naprawdę niezwykle pozytywnych scenariuszy. Po prostu widać też jak na dłoni, że nie ma komu sprzedawać akcji w naszym kraju, a popyt cały czas istnieje. Dobra, co sądzimy o XRP? Dzięki panie Tomku. Tak, ja tak naprawdę analizuję tylko Bitcoina spośród kryptowalut, ale oczywiście śledzę też, co inni koledzy mówią na temat innych kryptowalut. Natomiast gigantyczna przewaga Bitcoina, jeżeli chodzi o kapitalizację nad innymi kryptowalutami, no sprawia, że tak naprawdę na krypto liczy się tylko Bitcoin. A jutro wstanie i Fedu nie będzie. No panie X-Menie, no właśnie, tutaj pan porusza ważną kwestię. Od polityków zależy, co się dalej wydarzy. Jeden tweet może odmienić sytuację i nastroje, jeden kolejny tweet może znowu ją zmienić, a nam pozostaje tylko po prostu reagować, a nie prognozować.
I mówił o cłach, że na Chiny nie będzie 145, będzie mniej, na pewno coś będzie. Panie Piotrze, też coś słyszałem o tym, natomiast trzeba po prostu jakichś konkretów, żeby rzeczywiście ocieplić klimat inwestycyjny jeszcze bardziej. Dlatego też im bliżej końca tego 90-dniowego okresu, tym będziemy bardziej emocjonalnie do tego podchodzić, więc tak naprawdę na chwilę obecną, gdyby nic się nie zmieniło, to klimat inwestycyjny optymistyczny powinien utrzymać się do końca kwietnia, powinien mieć miejsce jeszcze w maju, a później inwestorzy będą bombardowani sygnałami, że sell in May and go away. W czerwcu będziemy się przygotowywać do końca tego 90-dniowego okresu i może być nawrót jakiegoś pesymizmu, jeżeli oczywiście nic się nie zmieni, ale jeżeli pojawią się informacje, że w Stanach Zjednoczonych Amerykanie dochodzą do porozumienia z poszczególnymi krajami, to oczywiście każdy kolejny taki kraj, zwłaszcza z tych dużych gospodarek, będzie pozytywnie odbierany przez rynek finansowy. No i zamiast czerwcowego niepokoju może być optymizm, ale tak naprawdę, jeszcze raz przypominam, głównym celem tej wojny handlowej są Chiny i tutaj te relacje handlowe między Stanami a Chinami, no i całym światem a Chinami, więc musiałoby dojść do jakiegoś mocnego i jakiegoś pozytywnej informacji na linii Chiny-Stany Zjednoczone, żeby cały świat odetchnął z ulgą i nawet przyspieszył tendencje wzrostowe. Ale czy do tego dojdzie, zobaczymy. X-Men się cieszy, że XRP idzie do góry. Dobra. Trump w sobotę będzie na pogrzebie papieża, oby przy okazji nie pogrzebał europejskich giełd, a przynajmniej niech GPW zostawi łaskawie w spokoju. Panie tak CPK, przypominam, że my, jeżeli chodzi o eksport, mamy niewielką wymianę handlową ze Stanami Zjednoczonymi, więc tak naprawdę kurs dolara, to co się dzieje w wojnach handlowych, teoretycznie nas nie powinno aż tak bardzo niepokoić. Stąd też moim zdaniem taka relatywna siła polskiego rynku. Dobra. No tak, panie Marku, zwracam uwagę, tak, że ja powiedziałem, że wcześniej prawdopodobnie robiono to w białych rękawiczkach, a teraz już tak ostentacyjnie widać, że niektóre zmiany rynkowe następują wcześniej, a później pojawiają się jakieś informacje albo negatywne, albo pesymistyczne. Stąd też wnioski są takie, że prawdopodobnie na masową skalę są wykorzystywane informacje poufne, ale myślę, że wcześniej też tak było, tylko że nie aż tak ostentacyjnie. Co się stało, że złoto spadło 150 dolarów w 2 dni? No panie Asno, przypominam, Dzisiaj, raczej w ostatnich godzinach, pojawiły się informacje, że Donald Trump nie zamierza zwolnić prezesa Powella. Wcześniej na sugestiach Wall Street Journal, że zamierza zwolnić, poszliśmy bardzo dynamicznie do przeceny amerykańskiego dolara, bardzo silnie poszło w górę złoto, no a teraz na fali tych optymistycznych sygnałów, że Trump jednak nie chce zwolnić prezesa Powella, mamy odwrotną sytuację. Dolar jest kupowany, złoto jest sprzedawane, a dodatkowo widać to tak, że na wykresach bardzo długoterminowych okolice 3400 pracują, tam mamy kanał wzrostowy o wieloletniej historii, dlatego też może, jeżeli się obudzą Amerykanie, może dojść do mocnego tąpnięcia na rynku złota, jeżeli oczywiście żadne kolejne informacje się nie pojawią, ale czy tak będzie, zobaczymy. Przypominam, że w hossie patrzymy, czy pękają wsparcia, a nie czy pękają opory. No a wsparcia na złocie to teraz dokładnie zaraz Wam powiem, gdzie ja tutaj to widzę. Na złocie pierwsze wsparcie to są okolice oczywiście 3300, później okolice 3280, następne wsparcie 3200, później 3170, no i później psychologiczny poziom 3050, no i tak co 50 dolarów kolejne wsparcia. Dobra. Tutaj widzę, że dyskusja o XRP, ok. Pan CEO Ripple oznajmił, że 90% altcoinów zejdzie do zera. Panie Piotrze, dzięki za sugestię. Jeszcze chwila i będzie po Bitcoinie, tylko XRP. Pan X-Men tutaj sygnalizuje i wyraża swoją opinię. Dobra, ok. Teraz mówi w górę, za 2 dni Trump powie w dół, oni spekulują. No właśnie, panie Pitbracie, to jest teraz największe ryzyko. Przypominam, reagowanie, a nie prognozowanie teraz powinno dominować, ale też out to też pozycja, przypominam. Bardzo pozytywny sentyment na krypto, tak jest, tak jest. Trump już mówi, że cła na Chiny są za wysokie, szybko wymięka. No tak, tak, dokładnie. Amerykanie znowu się wycofują i nie wygląda to zbyt dobrze. Po prostu znowu pogłębia się takie nastawienie, że Amerykanie tracą twarz. I cały czas będą takie informacje, raz do góry, raz w dół. Dokładnie, panie Piotrze, to jest teraz największe ryzyko. Teraz jak nigdy informacja jest na wagę złota. Dokładnie tak, panie Piotrze, ale nie spodziewam się, że ktokolwiek w Polsce ma dostęp do informacji poufnych ze Stanów Zjednoczonych, więc my możemy tylko obserwować, reagować, a nie prognozować. Dobra, to widzę, że nie ma więcej pytań. Widzimy się dzisiaj prawdopodobnie około godziny 14. Zobaczymy, jak mi się to tam ułoży. Zobaczymy, co pokaże rynek, czy pojawią się jakieś w ogóle nowe informacje.
Czy od akcji zagranicznych na IKE pobierany jest podatek za... No panie Ryszardzie, to oczywiście wszystko zależy. Proszę zaglądać po prostu do materiałów informacyjnych o IKE, więc ja tak naprawdę panu nie przekażę tych informacji, bo to też zależy od poszczególnych krajów. Zachęcam do tego, żeby się zaznajomić z informacjami. Znajdzie pan na pewno odpowiedzi. Dobra, to kończymy naszą ankietę. Wzrostowa sesja, 82% zwyciężyła dzisiaj ta opcja, 173 głosy, 81 za wzrostami, 13 za spadkami, 4, że będzie sesja bez zmian, czyli no, skrajny optymizm na naszej społeczności i zobaczymy, czy będziemy mieć rację. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i za chwilę będzie też podlinkowany w rogu materiał dotyczący ostatniego materiału z wykresami, do którego serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, cześć!